Proszę Państwa, moim gościem jest dzisiaj snajper Lewartu, Krystian.
Żelisko. Witam serdecznie.
Witaj, Krystian, witaj. Mam dla Ciebie dziesięć pytań, szybka dyszka, jesteś gotowy?
Jestem.
Uważaj, pytanie pierwsze. Ile bramek padło podczas Mistrzostw Świata w Katarze? Strzelaj.
Eee, sto pięćdziesiąt.
Więcej?
trzysta.
Za dużo. Byłeś blisko.
dwieście, sto, sto sześćdziesiąt osiem.
Byłeś bardzo blisko, sto siedemdziesiąt sześć. Twój idol piłkarski to?
Cristiano Ronaldo.
Super. Największy sportowy sukces.
O, e, debiut w drugiej lidze.
Gdybyś nie był piłkarzem, to kim chciałbyś zostać?
<laughs> eee, pff, podróżnikiem.
<laughs> Co byś powiedział dzieciom, które zaczynają grać w piłkę?
E, przede wszystkim, przede wszystkim cierpliwość.
Cierpliwość. Dlaczego właśnie piłka?
No, pff, od małego się zaczęło, tak wychodziło się na boiska, z od rana do wieczora się spędzało i gdzieś tam, gdzieś tam ten, to wszystko się zaczęło, tak?
Ulubiona potrawa Krystiana to?
Makaron carbonara.
<laughs> Świetnie. Krystian, uważaj. FIFA czy C S?
FIFA.
Co FIFA? Najlepszy zawodnik w historii piłki nożnej twoim zdaniem to?
Uuu, Cristiano Ronaldo.
Twoja lepsza noga?
Lewa.
Moim i waszym gościem był Krystian Żelisko. Dziękuję, Krystian, i życzę sukcesów. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.